Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Chwała na wysokości Bogu. A ziemi pokój ludziom dobrej woli. Dzisiaj, gdy będzie poświęcona i odsłonięta tablica żołnierzom 24. Pułku Ułanów, długo czekała, aby świętować dzisiejszy dzień. 56 lat.
Sztandar wojskowy wyprowadzić.
Raz, raz.
Teraz nastąpi podniesienie flagi państwowej oraz odegrany zostanie hymn.
Szanowni Państwo, za chwilę będziemy świadkami odsłonięcia tablicy pamiątkowej dedykowanej żołnierzom 24. Pułku Ułanów poległych w walkach o Rzeszów i Łańcut w dniach 8-9 września 1939 roku. 83 lata od tamtych wydarzeń. Jest to tablica wyjątkowa, gdyż liczy sobie co najmniej 56 lat. Nie ma już wśród nas tych oficerów i ułanów 24. Pułku, którzy byli inicjatorami tego upamiętnienia i zapewne też sfinansowali tę tablicę. W 1966 roku żołnierze koła pułkowego w Londynie oraz żołnierze mieszkający w Polsce podjęli projekt upamiętnienia swoich poległych kolegów. Wśród nich był też rotmistrz Romuald Radziwiłowicz, broniący ze swoim szwadronem Rzeszowa, później powstaniec warszawski. W Kraśniku odsłonięto wówczas pomnik 24. Pułku Ułanów. Ponadto powstały tablice upamiętniające szlak bojowy tej jednostki we wrześniu 1939 roku w Jordanowie i Kasinie Wielkiej, a także w Rzeszowie. Niestety, ta ostatnia nigdy nie została odsłonięta, zgodnie z zamysłem fundatorów, na budynku Szkoły Podstawowej nr 10. Tablica została złożona w piwnicy rzeszowskiego Zbowidu i zapomniana. Dzisiaj wiemy, że pierwotna zgoda na odsłonięcie tablicy jesienią 1966 roku została wycofana przez ówczesne komunistyczne władze Rzeszowa. Być może krew przelana za Polskę nie była cenna w oczach ówczesnych decydentów. W ubiegłym roku pracownik Instytutu Pamięci Narodowej w piwnicy naszego budynku przy ulicy Chopina, gdzie niegdyś mieściła się siedziba Zbowidu, odnalazł wspomnianą tablicę, a po jej renowacji zdecydowaliśmy o uroczystym jej odsłonięciu 83 lata od tego dnia, kiedy żołnierze 24. Pułku Ułanów bronili dostępu do Rzeszowa. Dzisiaj mamy okazję wypełnić wolę jej fundatorów. Jest w tym zatem coś z metafizyki.
Z okazji odsłonięcia tablicy Pamięci Narodowej. Salwa honorowa!
Szanowny Panie Dyrektorze, przekazujemy na Pana ręce ziemię z miejsc bitew 24. Pułku Ułanów we wrześniu 1939 roku. Pochodzi z czterech miejsc walk: Kasiny Wielkiej, Wysokiej, Żółkwi oraz Zboisk. Liczymy, że jest to odpowiedni sposób wyrażenia wdzięczności środowisku pracowników oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Rzeszowie i Panu osobiście, Panie Dyrektorze, za wkład w kultywowanie pamięci o żołnierzach 24. Pułku Ułanów. Wierzymy, że przekazana ziemia zostanie stosownie wykorzystana przez Instytut Pamięci.
Włożymy tu również ziemię z Rzeszowa. Dziękuję bardzo.
Dobrnęliśmy do finału. Myślę, że przez te 2 dni udało nam się wszystkim uczestnikom i począwszy od mszy, poprzez uroczystość odsłonięcia tablicy, piknik edukacyjno-wojskowy, spektakl muzyczny w teatrze i dzisiejszą konferencję, przeprowadzić wszystkich Państwa przez pewną podróż, podróż historyczną, podróż metafizyczną. I to jest chyba najpiękniejsze właśnie w uprawianiu historii. Myślę, że już mogę Państwa zaprosić za rok, prawdopodobnie w kwietniu, do Łańcuta. Chcemy cały czas pozostawać w tej konwencji kultywowania pamięci o formacjach, którymi kierował generał Stanisław Maczek i jego podkomendni. Będziemy szykować szereg niespodzianek, także postaramy się zrobić tę uroczystość w takim komponencie kilku wydarzeń. Także serdecznie Państwa już zapraszam w kwietniu do Łańcuta i dziękuję Państwu za...
A w październiku do Sanoka. Gdyby ktoś Państwa był zainteresowany.
No tak, w październiku konferencja o losach żołnierzy PSZ-u
20, 21.
20-21 października na zamku w Sanoku dla wszystkich miłośników historii wojskowości i losów żołnierzy PSZ-u. Zapraszam Państwa, myślę też szereg ciekawych wystąpień. Dziękuję bardzo.